Dzień dobry Państwu. Dwunasty poniedziałek, czarna chmura na żółtańcach. Podobno się zbiera na burzę. Czy to prawda? Nie wiadomo. Zobaczymy za chwilę. A tu jest niebo niebieskie. Idzie burza. Zobaczcie, jakie niebo. To Państwu pokazuję. Ile ludzi się jeszcze kąpie dzisiaj dwunastego w poniedziałek. Mają wakacje. Dzieciaki. A tu gdzie ta walka, to jest restauracja. Zapraszamy serdecznie wszystkich z całej Polski. Jak widzicie Państwo. Dziękuję za uwagę. Do widzenia. Miłego wieczoru życzę poniedziałkowego. Cześć. W kolejnych filmach.